Tak dla taniej polskiej energii z polskiego węgla. Polska musi fedrować, wydobywać, musimy wykorzystać polski potencjał energetyczny. Karol Nawrocki jasno pokazuje, że polski węgiel to nie przeżytek, a fundament naszej niezależności.
Będę obrońcą polskiego górnika i dopóki nie dojdziemy do naszej drogi, do naszego celu, do najbardziej elastycznego i stabilnego źródła energii, jakim jest atom, nie pozwolę zniszczyć polskich kopalni.
Donald Trump mówi, Ameryka musi być wielka, a ja mówię, Polska musi być i wielka, i silna. I dlatego polski węgiel musi być wydobywany.
Przez lata eurokraci i politycy Platformy Obywatelskiej Rafała Trzaskowskiego chcieli zamykać polskie kopalnie. Dziś stoimy przed wyborem. Walczyć o suwerenność, czy zgodzić się na import drogiej energii elektrycznej z Niemiec czy Ukrainy. Karol Nawrocki wspiera rozwój polskiego górnictwa, bo wie, że dzięki wykorzystaniu polskiego węgla ceny energii mogą być niższe. Współczesne technologie pozwalają w Polsce wydobywać węgiel w nowoczesny sposób, czego najlepszym przykładem jest lubelska kopalnia w Bogdance. Węgiel to przyszłość, nie przeszłość.
Bruksela i Rafał Trzaskowski mówią, zamknijcie polskie kopalnie i kupujcie drogi prąd z Niemiec. A ja pytam, dlaczego mamy importować drogą energię elektryczną z Niemiec? Czy Niemcy zamykają swoje elektrownie węglowe? Nie. Oni je budują. To Polska przecież ma największe złoża węgla w Europie, a zmusza się nas do importowania surowców i zmusza się nas również do importowania energii elektrycznej. To jest skandal. Dlatego zgadzam się z Karolem Nawrockim, który stoi po stronie polskich górników i polskiej energetyki.
Nie damy sobie zabrać do momentu, aż nie dojdziemy do atomu. Nie damy sobie zabrać polskiego węgla. Ręce precz od polskiego węgla. Fedrować, wydobywać, rozwijać, drodzy Państwo.
Bez polskiego węgla nie ma taniej energii. Gdy kopalnie zostaną zamknięte, Polska straci szansę na utrzymanie suwerenności energetycznej, a ceny prądu poszybują w górę. Nowoczesne elektrownie węglowe są przyszłością, a nie przeszłością. To polski węgiel gwarantuje stabilność cen i niezależność energetyczną.
Nie będziemy ulegać unijnym biurokratom i elitom Rafała Trzaskowskiego i Donalda Tuska. Polska musi fedrować, wydobywać i rozwijać swoją energetykę węglową. Polskie kopalnie to polska przyszłość. Dziś mówię razem z Karolem Nawrockim, musimy bronić naszej niezależności energetycznej i wspierać polski przemysł. Chcemy taniej energii z polskiego węgla.
Karol Nawrocki wspiera tanią polską energię z polskiego węgla. Bezpieczna przyszłość Polski zależy od naszej decyzji.
Będę obrońcą polskiego górnika i dopóki nie dojdziemy do naszej drogi, do naszego celu, do najbardziej elastycznego i stabilnego źródła energii, jakim jest atom, nie pozwolę zniszczyć polskich kopalni.